Cześć ludzie kochane. Tak wam powiem, że najbezpieczniejsze godziny, kiedy można wyjść na spacer dla seniorów takie godziny, to oczywiście, no jeszcze seniorem nie jestem, ale też 60 plus mam. Więc tak, ja wychodzę na spacer po 6, a tylko dlatego po 6, jak już się troszeczkę jaśniej robi, żeby się gdzieś nie potknąć, nie przewrócić. Po drodze do parku mam sklepik taki osiedlowy. W parku troszkę posiedzę, jak dobrze się czuję, to wtedy do niego pójdę. Byłem przedwczoraj, ale wczoraj i dzisiaj nie poszedłem, bo nie było szans. I tak, fajnie jak cisza, spokój, ludzi nie ma. W sklepiku jest parę osób, ale kolejka przed sklepem jest. To znaczy kolejka. Góra do 5 osób. Ale to nawet jak są tacy jak ja, czy nawet jeszcze starsi, nikt słowa nie piśnie, tylko stoją w kolejce jak normalni ludzie. Dla seniorów są wolne godziny od 10 do 12 na zakupy. Ja i w sklepie kupuję to, co mi najbardziej potrzeba. Czy zabraknie mi fajek, czy ja wiem, czy ciastek. Bo w sklepie to można co kupić? Pieczywo, nabiał, coś do chleba, jakieś wędliny. Nic innego nie ma. Znaczy inne rzeczy są, ale akurat ja ich nie kupuję. Przecież nie będę kupował piwa ani wódki, jak to mi niepotrzebne, bo i po co? Jak ja nie piję. Kupuję tylko to, co trzeba. I tak jak przedwczoraj zdjęcie robiłem, w parku siedzę i zdjęcie na ulicy, latarnie się świecą, tramwaje oświetlone, samochody na światłach. Pstryknąłem zdjęcie telefonem i wysłałem do brata i do córki. O której ty byłeś na spacerze? Podpisałem to jako poranny spacer. A wie, to była akurat 6:25, jak robiłem zdjęcie.
To ja mówię tylko o takich jak ja, że nie mogą spać w nocy, to rano przejść się na spacer. Po co potem wchodzić w tłumie i się narażać na jakieś zakażenie czy na coś? Bo przecież większość ludzi o tej porze to śpi albo w domu ma robotę jaką. Co daj Boże są zdrowi, to coś do obiadu szykuje, coś posprząta, a na zakupy sobie później wyjdzie. Także to jest tak, ja no nie wiem nawet, czy to jest rada dla tych, co spać nie mogą po nocach. Raniutko na spacer, świeże powietrze, smogu nie ma, tłumu nie ma, nikt nie potrąci, nikt nie obije, nie ma od kogo się zakazić. Jakby nie było, o której godzinie nie chodzicie, uważajcie na siebie, ludzie kochane. Trzymcie się.